Zagon, który widzą Państwo po mojej prawej stronie, jest wykonany maszyną haygrove. Technologia jest dość prosta i fajna. Jest to alternatywa do stołów uprawowych. O co chodzi w tym zagonie? Dzięki temu zagonowi odizolujemy się od gruntu. Tak jak Państwo widzicie, wsypany jest substrat. Żeby wszystko było to możliwe, najpierw ten zagon trzeba wyłożyć czarną folią, żeby odizolować, żeby odizolować nadmiar, znaczy pożywkę, która będzie spływała, żeby tego zagonu ziemnego nam po prostu nie rozpłynęło. Na folii jest dren, który odpowiedzialny jest za odpływ nadmiaru pożywki. Wykładamy potem czarną tkaniną, w którą wysypujemy kokos. Cała taka konstrukcja, jak widać, stanowi takie koryto, w którym po prostu uprawiamy truskawkę. W zagonie tym posadzono sadzonki typu tray. Liczymy za sześćdziesiąt dni na, na zbiór. Ciekawe, ciekawostką będzie to, że będziemy mogli tak naprawdę porównać różnego rodzaju odmiany, które wysadziliśmy, zarówno ich plonowanie, jakże też ich walory smakowe, trwałość, no i też myślę, że bardzo fajne porównanie, odbiór przez klienta ostatecznego. Co mam na myśli? Chęć zakupu danej odmiany przez odbiorców. Będzie fajne porównanie, żeby można Państwu nakierunkować, wskazać, która odmiana w naszym przypadku najlepiej się sprawdziła i najlepiej się sprzedawała.